Witam Was bardzo serdecznie, moje kochane skarby, w kolejnym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was filmem niekosmetycznym, ponieważ lubię sobie z Wami porozmawiać. Ja w ogóle powiem Wam szczerze, że kocham dla Was nagrywać filmy, ponieważ naprawdę sprawiają mi tyle satysfakcji, tyle radości, tyle uśmiechu i naprawdę, jakby to Wam powiedzieć, mamy maj, no, pod koniec lutego. Jak pod koniec lutego pojawiłem się z powrotem na YouTubie, to <laughs> myślałem, że nic z tego nie będzie, a jednak no cieszę się, że do mnie wróciliście, że czerpiecie ode mnie wiedzę, że oglądacie mój kanał, ponieważ wam powiem szczerze, że naprawdę robicie dla mnie taką robotę, że każdy wasz komentarz, każdy, ja a to teraz rozmawiam czysto serio, ponieważ ja nie jestem youtuberem, który robi wszystko na pokaz i pokazuwa i ma gdzieś swoich widzów. Ja jestem człowiekiem ludzkim, ja nigdy się z tym nie afiszowałem, że jestem wielkim youtuberem i komuś cześć czy dzień dobry na ulicy nie powiem, ponieważ nie o to chodzi. Ja jestem ludzki i ja normalnie z wami rozmawiam i każdy wasz komentarz powoduje u mnie taki smile na twarzy, że naprawdę to się w głowie nie mieści. Jesteście fantastycznymi ludźmi i ja wam powiem wprost, ja nie należę do grupy ludzi, którzy są dupolizami, dupowłazami, bo no inaczej nazwać tego nie można, w cudzysłowie podlizywacze. Ja jestem człowiekiem skromnym, normalnym, który mam powiedzieć to, co mam powiedzieć, to powie zawsze w oczy. Ja wolę powiedzieć w oczy niż poza oczy. Ja jestem normalnym po prostu chłopakiem, który ma swoje zasady, czasem może, wiecie, moja empatyczność i mój śmiech i wiele innych rzeczy może wam nie przypada do gustu zdecydowanie, ale ja akurat jestem naprawdę człowiekiem, który nie da sobie też w kaszę dmuchać i po prostu ja wam za to bardzo dziękuję, za to, że jesteście. Moje kochane skarby, dzisiaj przychodzę do was pogadać, ponieważ no od 1 czerwca już Kacperek się wyprowadza z Polski. Już mnie nie będzie w Polsce, ale bez obaw. Będę mieszkał bardzo blisko polskiej granicy, więc codziennie będę w Polsce kupować kosmetyki z Hebe i z Rossmanna. Będą polecajki, tutaj żadnych problemów nie będzie, także bez powodu. Chciałbym również Was bardzo przeprosić za pewną sytuację, ponieważ obiecałem Wam wiele publikacji filmów w maju i ja niestety w maju się nie wyrobię z kilkoma publikacjami. Prosiliście mnie między innymi o analizę Medic 8, prosiliście mnie o analizę Bandy, prosiliście mnie o nagranie korektorów i cieni do powiek z dobrym składem, prosiliście mnie o naukę składów o chelatorach. Ja niestety, moje kochane skarby, ze względu na to, że się przeprowadzam w maju, nie dam rady tego nagrać. I bardzo Was za to przepraszam, wybaczcie mi. W czerwcu obiecuję Wam, że te odcinki pojawią się na kanale, ponieważ Tak jak mi pisaliście we filmie o diagnozie mojej u lekarza, że mam odpoczywać. Ja nagrywam filmy 3 razy w tygodniu i jednego dnia potrafię nagrać nawet 30 filmów. Uwierzcie mi. Ja robię sobie przerwę, wypiję kawkę, wypiję herbatkę, wypiję kolagen, zjem coś i dalej nagrywam. Ja mam nieskończony słowotok i ja mogę cały czas do Was nawijać, także to nie ma żadnego problemu. Ale teraz tutaj też dochodzi po prostu kwestia przeprowadzki, ogarnianie tych rzeczy, umeblowanie nowego kącika i będzie się działo. Będę miał swoje studyjko, takie studyjko do nagrywania. Już kupiłem wiele akcentów Action i w wielu innych sklepach takich, wiecie, żeby umilić Wam oglądanie i odbiór. Skończy się nagrywanie tylną kamerą w końcu, wreszcie, nareszcie. Jak ja się z tego cieszę, moje kochane skarby, że tego już nie będzie, bo szczerze powiedziawszy też mnie to trapi, że nie patrzę Wam w oczy przy nagrywaniu filmów. Będę już nagrywał, już mam wszystkie sprzęty, mam nową kamerę, mam nowe statywy, mam nowe lampy. Tutaj już wjechały tła nawet, mam tutaj wszystko, Wam pokażę, tutaj już jest wszystko ogarnięte, też popakowane. I jeszcze jedna rzecz mi dzisiaj wjechała, zaraz Wam pokażę. No, tutaj już jest też dużo sprzętu, także no forma nagrywania filmów zdecydowanie na kanale się zmieni w momencie mojej przeprowadzki. Także oficjalnie od 1 czerwca się wyprowadzam, 25 maja już tam będziemy po prostu wszystko robić, już tam rzeczy wprowadzać i tak dalej. I od 1 czerwca no już będę mieszkał w Niemczech, także formy filmów się zmienią. I powiem Wam tak, ja czasem obiecuję Wam coś, że na przykład obiecuję, że nagram to w krótkim czasie, ale no niestety, no czasem się nie da. Czasem się nie da, no tutaj mam przeprowadzkę, tutaj jestem w trakcie konsultacji z drugim lekarzem i prawdopodobnie wiadomo, co mi jest. Nagle znaleziono sposób, a immunoterapia została mi odradzona zdecydowanie i nawet powiedziano, że tego lekarza mogę do sądu pozwać, co mi powiedział o immunoterapii. Podejrzenie tarczycy, więc to jest podejrzenie, jeszcze jest sprawdzane, ponieważ te wyniki na TSH, co ja miałem robione wcześniej, to były dość dziwnie jakieś skrajne i oni to jeszcze raz powtarzają. Także no wstępnie no wiem, że coś z tarczycą na pewno, więc zobaczymy, jak to będzie wszystko w praniu. Także jeżeli chodzi o kwestię diagnozy, no to już prawie stoję na prostą i chyba będę wiedział, co jest i w końcu podejmę normalne leczenie. Otrzymuję od Was wiele pytań, co z Lidlem, jak się sprawa z Lidlem wyjaśniła. Sprawa z Lidlem wyjaśniła się w taki oto sposób, że ja z panią pracownicą w sumie się przeprosiliśmy, ponieważ jak to ona opowiadała, miała zły dzień i no i obyło się bez jakichkolwiek konsekwencji, tak? Nie było żadnego menadżera, żaden menadżer nie przyjechał, to była bójda. Przyjechał tylko kierownik regionalny, była rozmowa, która trwała 40 minut? Pół godziny, dobra, pół godziny. I ta rozmowa była normalna, spokojna, bez żadnych emocji. Pani naprawdę się do tego przyznała, że ona miała zły dzień, przeprosiła, powiedziała, że takiej sytuacji już nigdy nie będzie, że naprawdę, że to, że po prostu czasem człowieka nerwy puszczą. Ja rozumiem, to nie jest kwestia która usprawiedliwia tą osobę, ale ja jestem człowiekiem, który daje drugą szansę, jestem człowiekiem, który wybacza wiele rzeczy ludziom. Ja nie skreślam człowieka po pierwszym jakimś potknięciu, ponieważ mnie też wiele ludzi nie skreśliło po moich potknięciach, dlaczego więc ja mam być inny i mam się odróżniać od ludzi. Więc generalnie rzecz biorąc, z Lidlem sprawa zakończyła się pozytywnie, nikt nie został zwolniony, nikt nie wyleciał z pracy, nie było żadnych konsekwencji, reklamacje przyjęto, uznano na moją korzyść, dostałem jeszcze w gratisie 4 dodatkowe peelingi i dostałem bon do Lidla na stówkę. Także coś za tą stówkę na pewno kupię sobie kosmetycznego i będę nagrywał dla Was film o zakupach w Lidlu. A także tak się skończyła sprawa z Lidlem, spokojnie dla naprawdę każdej ze stron. Ja nie jestem wrogim człowiekiem, że życzę tutaj zwolnienia natychmiastowego czy coś takiego. Wiecie, ja mogłem mówić wiele rzeczy w emocjach, ponieważ ja czasem w emocjach też, czasem jak każdy człowiek nie myśli, co mówi i po 15 minutach przechodzą emocje i opadają i człowiek mówi, co ja kurde powiedziałem, co ja kurde zrobiłem, co ten, co ten, co ten. No wiecie, jak to działają emocje. Także no z Lidlem się zakończyło pozytywnie. Także moje kochane skarby, bardzo Was przepraszam za, powiedzmy sobie w cudzysłowie, niedotrzymanie słowa. Z tego względu, że no naprawdę ze względu na przeprowadzkę, no nie jestem w stanie w maju nagrać tych materiałów, ale obiecuję Wam, że w czerwcu nagram. Jeszcze chciałbym się odnieść do ostatniej rzeczy odnośnie mojego charakteru. Na pewno kilku osobom się nie podoba mój charakter tutaj z Was, że jestem osobą bezpośrednią, że nazywam rzeczy po imieniu, że jeżeli jest coś dla mnie czarne, to mówię, że to jest czarne, jeżeli coś jest białe i cudowne, to na to mówię, że jest białe. Ale moje kochane skarby, ja mam taki charakter, ja jestem osobą, która się nie pitoli, która mówi prosto w oczy, mówi prosto to, co myśli i naprawdę to nie jest tak, że na przykład ja nagminnie reaguję i agresywnie reaguję na kosmetyki, które są bezwartościowe i ja to tak wyśmiewam dla pokazówy i tak dalej. Nie, to jest po prostu moja nadzwyczajna ludzka reakcja na to, jaki jest kit ludziom wciskany, także ja mam ogólnie taki charakter, że jestem człowiekiem spokojnym, normalnym i wyrozumiałym i zawsze każdemu pomogę i nikogo nie zostawię w potrzebie, a to, że jestem osobą publiczną i youtuberem, nie zwalnia mnie z tego, abym posiadać w sobie empatię i żeby być ludzkim do drugiego człowieka, ponieważ znam kilku youtuberów, którzy na ulicy, na przykład zobaczycie go na ulicy i chcecie powiedzieć mu cześć, to on nawet wam cześć nie odpowie, bo jest gwiazdą, bo jest cudowną gwiazdeczką, która ma grupę zorganizowaną, której tylko się ma elo i dzień dobry powie. No ja niestety nie. Wielu widzów mnie spotyka na ulicy, dzień dobry, dzień dobry, nawet chwileczkę rozmowy, jak mam czas, bo jak nie mam czasu, no to niestety nie. Ja się nie uważam za gwiazdę wielką na YouTube'a i jakąś cudowną gwiazdeczkę, która będzie traktowała ludzi zupełnie inaczej. Ja każdego człowieka traktuję normalnie. Jeżeli ten człowiek ma do mnie kulturę i umie normalnie mówić i szanuje mnie i też okazuje ten szacunek wobec mojej osoby, to również ten szacunek, ciepło i empatię ode mnie otrzyma, tak? Także ja się nie wyróżniam z tłumu. Ja jestem zwykłym człowiekiem i mimo tego, że jestem osobą publiczną z przypadku, to również jestem człowiekiem, który jest normalny, tak? Ja się nie wyróżniam, że jestem wielką gwiazdeczką internetu i nigdy takiej sytuacji nie było. Także chciałbym Was bardzo przeprosić za zaistniałą sytuację z tymi filmami, które Wam obiecywałem w maju, ale w maju po prostu nie dam rady. Także wszystkie filmy w maju, jakie mają być, będą, a od czerwca ruszam ze wszystkimi Waszymi prośbami. Także jak najbardziej bardzo Wam serdecznie dziękuję za to, że jesteście wyrozumiali. A tak a propos Wam powiem, smaruję pół dnia dzisiaj ręce tym kremem, balsamem do ciała z Isany i jest zajebisty, jest świetny. Uwielbiam ten produkt do ciała i do rąk, a zapach ma tak orzeźwiający, że głowa mała. Także moje kochane skarby, jeżeli Wam się ten filmik podobał, proszę o zostawienie łapki w górę i komentarza. Dziękuję Wam serdecznie. Buziaczki wielkie, do następnego. Pa, pa, hejka!